Halo?
Halo, halo. Raz, dwa, trzy. Nadia? Ile masz lat dokładnie?
8.
W jakim miesiącu się urodziłaś?
Lipiec?
Lipiec, w lecie? W wakacje masz urodziny?
Sierpień.
O, no to ciepło masz wtedy w te wakacje. A powiedz mi, co ostatnio na urodziny dostałaś w wakacje?
Dostałam kasę, dostałam pieniądze, dostałam różne życzenia i dostałam różne poduszki do.
Tak, zbierasz takie rzeczy? No, to piękne prezenty. A ty jak masz na imię?
Ola.
Ola, a kiedy ty się, Ola, urodziłaś?
W grudniu.
Trzymaj. Do mikrofonu odpowiadaj.
W grudniu.
W grudniu. A masz jakieś zwierzątko w domu?
Psa.
Psa. Duży czy mały?
Duży.
A jak się wabi? Jak się nazywa? Jak go wołacie?
Bobik.
Bobik. Duży Bobik. Okej.
Od Sana, no sorry.
No sorry od Sana. Tak?
Aria.
Aria. Aria. Pani podpowiadała, że Aria, a ja jak ja nie w temacie, to nie w temacie. No to dobrze, spróbujcie do jednego mikrofonu.
1, 2, 3.
Spróbujcie razem śpiewać do tego mikrofonu, tak? Można podnieść rączkę wyżej.
To nie tak, nadal mnie boli. Nie mogę wciąż zagoić ran. Mam brak, nie odzwaniasz. Chyba przesadziłam już. Wyszyłeś tak w pół zdania. A jeśli chciałam zadać ból, co mi po tobie myślałam. Benzynę lejąc na twoje książki i ubrania. Skoro nie odbierasz jak? Nie wiem, kiedy zaszło to daleko tak. Chłonie na mych oczach samochodu brak, ale no sorry. To ten żart, to nie tak, nadal mnie boli. Nie mogę wciąż zagoić ran. Próbowałam już spalić każdy ciuch, ale no sorry. To tak może strzały zamiast słów, celujesz gdzie boli mocniej. Za każdy czuły ból chcesz, by taki był koniec. A wiesz, że co mnie stać, wychodzi, że ja zaufałam, czy mam garść. Nie wiem, kiedy zaszło to daleko tak. Chłonie na mych oczach samochodu brak, ale no sorry. To ten żart, to nie tak, nadal mnie boli. Nie mogę wciąż Zagoić ran. Próbowałam już spalić każdy ciuch, ale no sorry. Kiedy zaszło to daleko, tak, płonie na mych oczach samochodu prach, ale no sorry.
Brawo!